Myślę, że każdy z Was kojarzy opuszczony hotel przy ulicy Ujastek. Jest on trochę straszny, ale na szczęście miejmy nadzieję, że już niedługo. A czemu? O tym Darek Nowak z krakowskiego magistratu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przybliżmy proszę trochę historię tego miejsca i dlaczego ono wygląda tak, jak wygląda i czemu służyło ostatnimi laty i czy jest szansa, że z powrotem wróci do swojej świetności.
No właśnie, to był problem, bo od wielu lat ten problem nie można było rozwiązać. Sporo nam, powiedziałbym, się dostało jako urzędnikom, ale z punktu widzenia prawa no, niewiele można było zrobić. Sytuacja była wręcz patowa. Kiedyś hotel zupełnie niezły, tam i stacja benzynowa była i myjnia. No ale z czasem to wszystko podupadło. W tej chwili już od wielu lat praktycznie jest tam rudera, no ale co gorzej, wokół tego jest mnóstwo śmieci, tam mieszkają też bezdomni. No to przy wjeździe do miasta to faktycznie wizytówka taka, powiedziałbym, średniej jakości, delikatnie mówiąc. Natomiast no, nie można było tego rozwiązać, bo pomimo tego, że jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku tam był nakaz posprzątania, no ale okazało się, że właściciel tej spółki, która była właścicielem tego terenu, po prostu zmarł. No, nie było następcy, nie można było od nikogo wyegzekwować, bo od kogo, skoro ten człowiek zmarł. Więc musieliśmy czekać na sytuację, kiedy prawnie się to w jakiś sposób rozwiąże i taka sytuacja dosłownie kilka dni temu na szczęście nastąpiła. Sąd podjął decyzję, że jest nowy właściciel wieczysty tego terenu. No i teraz możemy wreszcie rozmawiać. Wygląda na to, że te rozmowy idą w dobrym kierunku. Chodzi o to oczywiście, żeby albo ten budynek rozebrać, albo też zabezpieczyć go w jakiś taki sposób, żeby on po prostu nie zagrażał, ogrodzić ten teren, wysprzątać to wszystko, to wysypisko śmieci, które tam jest. No i mamy nadzieję, bo teraz wygląda na to, że faktycznie idziemy w dobrym kierunku. Wygląda na to, że wreszcie uda się to zrobić, no z racji tego, że mamy ten wyrok sądowy.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
A Was niezmiennie zachęcamy do śledzenia naszych stron internetowych, jeżeli chcecie być na bieżąco o tym, co dzieje się w naszym mieście.